Tak, mogło się zakończyć różnie. Do sześćdziesiątej, sześćdziesiątej piątej minuty wyglądaliśmy naprawdę bardzo dobrze. Kreowaliśmy dużo sytuacji, e, strzeliliśmy cztery gole. Wynik myślę, że mega sprawiedliwy. E, kontrolowaliśmy to spotkanie. Później jednak e, jakieś pojedyncze błędy się wkradły. E, ostatecznie e, przeciwnik doskoczył, tylko e, z, zminimalizował porażkę do, do jednego gola różnicy. Trochę nerwówki w, w końcówce, ale, ale najważniejsze, że zdobyliśmy w tym meczu trzy punkty. E, wróciliśmy do, do punktowania za trzy i, i teraz możemy już przygotowywać się spokojnie do, do ostatniego meczu ligowego.
No właśnie, trzy punkty za że nie stracimy kontaktu z czwartej tabeli.
Tak, ale my na chwilę obecną jeszcze, jeszcze nie patrzymy na to. E, chcemy po prostu punktować w każdym kolejnym meczu. E, najlepiej, <laughs> najlepiej za trzy, a do czego nas to poprowadzi na, na koniec rundy, e, to zobaczymy. E, mnie cieszy osobiście to, że, że jedziemy do, do Działdowa już na pewno e, wzmocnieni zawodnikami, bo i wróci Karol Slysz po, e, po czerwonej kartce, wróci Sebastian Samulski, wróci Maciek Dłużnik po, też po pauzie za, za cztery żółte kartki, także personalnie na pewno będziemy, na pewno będziemy mieli, e, będziemy mocniejsi i ja będę miał jeszcze większy ból głowy przy, przy ustaleniu pierwszej jedenastki.